Ja mówię moim chłopcom, że ich kocham i mówię im o emocjach, natomiast te emocje warto mieć, a nie nimi być. Okazywanie uczuć, mówienie o nich, czy to jest niemęskie, czy męskie, no to ja bym powiedział, że to zależy. Że wydaje mi się, że nie chciałbym wychować synów, którzy są, przepraszam za takie określenie, mazgajami. Emocje potrafią bardzo dużo zrobić. Na przykład obciążyć drugiego człowieka. Albo dodać mu otuchy. Ja byłem przy porodach moich synów, obu. I byłem czynny przy tych porodach. Miałem w sobie bardzo dużą bezradność i, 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 i bezsilność nawet chwilami, ale ja się nie poddawałem tym emocjom. To znaczy miałem takie przekonanie, że, że właściwie największy ból znosi teraz moja żona. I największą traumę to ona nie, to co ona musi mieć, skoro ja to mam. Więc ja decyduję o tym, że ja nie pozwalam tym emocjom teraz zawładnąć całym moim ciałem, głową, sercem i tak dalej, tylko ja mam je, widzę je, ale ja chcę dać wsparcie mojej żonie.